Z tej strony MorsuN i dzisiaj nagrywam um, odcinek z Brawl Stars. Um, dawno mnie nie było, więc jak chcesz, żebym tak nie znikał, to możesz zostawić łapeczkę w górę, subika, będę bardzo szczęśliwy i na pewno będą szybciej filmy trafiały na kanał. I dzisiaj będę otwierał te trzy skrzyneczki. I w sklepie tutaj mamy jeszcze o, takie skrzyneczki, więc otworzę megaboxika. Ale to najpierw zagramy sobie jedną grę solo Surge'em. Surge'em, Surge'em, nie wiem jak to się mówi tam. Nie jestem jakoś super wyskilowany w takich rzeczach. X D. Zaczynamy grę. Normalnie. Lagi. Jak zawsze. Dostała raz, stara. Nie wiem, gdzie się chowa. Tam się chowa skubana. Nie, kur... Dobra, jestem y, słaby w tym. X. <laughs> Nie wiem, żaden kamuś mi tu nie będzie. Dobra, otwieramy skrzyneczki. Tutaj nic. Tutaj też nic. Ja bym sobie najpierw otworzył ten megabox. Piąteczka, no. Jeszcze myślę, że dzisiaj sobie zagramy w Brawl Stars Champions. Otworzę megaboxika, teraz zakrywam liczbę. Nie widzę. Nie widzę liczby. Wy widzicie liczbę, ale ja nie widzę. Przeklikam po prostu. Gadżet do Nity. Ale też dobrze, bo w sumie tą Nitę to chcę sobie wymaksować troszkę. Więc dziękuję za fajny gadżet. Całkiem. Co to robi? Nita odzyskuje pięćset punktów życia za każdym razem, gdy niedźwiedź trafi w zadymiarza przeciwnika. Kiedy Nita zadaje obrażenia wrogiemu zadymiarzowi, jej niedźwiedź odzyskuje pięćset, y, osiemset punktów życia. A to niedźwiedź Nity atakuje szybciej, do odstęp między ciosami jest mniejszy o sześćdziesiąt procent. Y, nie wiem, co wziąć w ogóle. Mm.
To jest Brawl Ball i to jest taka mapa. Ja tu przedtem wygrałem tą Jackie raz. Więc myślę, że jeszcze raz spróbuję to zrobić. Wygrać. No, mamy tego El Primo. Mam nadzieję, że ma fajny Star Power. Ale też mamy Jack, mają Jackie. No chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. No bij mnie, bij. No, trochę zadała obrażeń tam. Później sobie myślę, że możemy sobie wziąć Dynamike'a, bo był fajny. Pum, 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 bum, bum, bum. I nie żyje im. <laughs> Ja tu jestem taki trochę na obronę bardziej. Jezus, prawie strzeliła ta Emska. Chodź, chodź, chodź pod ściankę, no. Dawaj. Kurdi. Um, nie, nie, nie. Chyba sobie inny Star Power później weźmiemy. Tylko musimy wygrać. Bo my oczywiście... Mam na... No, nie jesteśmy najlepsi, ale... Nie żyjesz, jesteśmy dobrzy po prostu. Chodź do ścianki. Myk. O kurdi. To teraz lipa. Dobra, myk. Nie, nie, nie. Kurde. Już chciałem strzelić, ale mnie zabił Jackie. Zabiła w sumie. Nie wiem. To jest chłop czy dziewczyna w końcu? Ta Jackie. Ten Jackie, ta Jackie. Chodź tu, powiedziałem ci, kurde. Myk. Nie będziesz mi tu, kur... Jest. Jakie, jakie szczęście. Jakie szczęście nie doszczeliła. No już nie ma szczęścia. Um, <laughs> wątpię, żebyśmy to wygrali, no. W trzydzieści sekund. No pa, jeszcze drugiego kola se strzeli z Kubana. Mm, to... No to jesteś, jestem słaby niestety. Mm. Tą misję jakieś... Wezmę sobie tego Dynamike'a chyba. To jest lepszy gadżet. No. No, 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 nie wiem. Wezmę tą demolkę. Wy możecie mi napisać w komentarzu, jaki Star Power jest lepszy, bo ja tam się nie znam trochę. Ja w ogóle na, na Dynamike'a nawet gadżetu nie mam. My stunujemy.
Ale bym mu tam tą dużą bombę teraz myknął. Ty co? Ty co, skubańcu? Wystrzeliłem trochę tutaj. Um, dziękuję jakby um, um, tutaj. Co? Jak ziomek. Ale stunuję teraz. Myk. Stunuję cię. Nie się stunowałem, tylko to mnie dobił. Mm, niestety no. Zmarnowałem soczewek. No będziesz mi tu strybał. Co ty zrobiłeś? Chłopie. No i super. Hach. Nubki troszkę z nich. A na odcinkach coś, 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 coś zawsze mnie coś ludzi na odcinkach. I chcę was poinformować, że um, może na moim kanale się będą trafiać filmy, jak będę um, na komputerze coś tam pykał. Robloxa czy coś takiego. Jakieś takie typu gry po prostu. No bierz to ty, Edgarze debilny. Sorry, ale no jakby Edgar nie umie trochę pykać. No tak, jeszcze mnie przyciągnie, no jasne. Jasne. Teraz za Edgara na pewno botek pyka. No to już przegrywamy. Bajo, bajo, tylko mogę powiedzieć. Jak będzie jeszcze coś, żeby za gemy jakby, bo można było sobie dokupywać za gemy. Te te żyćka, to można? Nie można chyba. Ej, czekaj, gdzie ja to sprawdzam? Nie w zadymiarzach. No nie można. To lipa. Ja bym kupił, nie, gdyby było za trzydzieści, ale wiecie. I jeszcze może kupię karnet zadymiarski za sto sześćdziesiąt dziewięć gemów. I otworzymy to wszystko na odcinku razem z Rafsem. Oczywiście całego, no nie wiem, czy mi się uda szybko zrobić, ale Chyba nie, bo to ile mi te tierów jeszcze brakuje? Ja mam czterdzieści, to czekaj, tu jest siedemdziesiąty, ta, to trzydzieści muszę tego tierów zrobić, zrobić, tierów. Ym, I dziesięć minut jak już nagrywam. No to słuchajcie. Ym, zagramy sobie jeszcze raz ym, tutaj w roz, rozwałka supermiasta. Czekaj, co ja robię? Tutaj nie. I rozwałka supermiasta sobie zagramy i wezmę sobie tą Nitę, wypróbować ten gadżet. Jeszcze dzisiaj sobie kupiłem w sklepie ten nowy gadżet do Rosy. I on robi jak, jak ktoś siedzi w krzaku i się użyje ten gadżet, to on na całą mapę ym, te, te y, krzaki jakby przeszukuje, coś takiego, że zadaje sto obrażeń, jak ktoś siedzi w krzaku, nie? Ale klepiemy. Pa. Dobrze. Dobrze, tatara. Tylko tu się pomału nabija tego ulta na nim. No to, że się użyła, kurde, Tara. Mogę szybciej to użyć. W tu, tu, tu nie żyjesz. Nie żyjesz ci mówię. Kurde, nie, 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 daj mi się, daj mi się, daj mi się. Ult, yy, znaczy się gadżet. Czemu on go nie stunował X D? Używaj się tego gadżeta, Tara. Podszedłem do niego za blisko. No Tara, weź ty coś tam zdziałaj. On już używa wszystkie gadżety, no to super. Mistrz shot. W tu, tu, tu nie żyjesz, chłopie. Ale go... Ale ją tam... No chodź, chodź, chodź. Ma problem? He? Kurde, on ma problem. Fika do mnie, fika do mnie, fika do mnie. Ej, pomocy, ej, pomocy, ej, pomocy. Tara, weź go uspokój go. Daj mu leki na uspokojenie. Ale ten gadżet mi nic nie robi. Użyłem na niego dwa gadżety. On go nawet nie zastunował. Misiek. Kurde, klep go, Tara, nawet jak masz jeden H P normalnie. Trzeba jak najwięcej go klepać.
Bo mi się ktoś tam coś próbował zrobić, ale przegraliśmy i no. To, to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że się wam podobało. Niestety nic nie trafiliśmy z, z tych boksów. Sprawdzę, jakie ma, mieliśmy szanse. Hmm, dwieście sześć na legendę mieliśmy. Na epickiego. Pytacie się mnie, na i czemu na epickiego, jak chłopie ty już masz trzynaście tysięcy pięćset. Bibi. Bibi. A z mifików to tylko Byron, a tak to ym, mam y, Koletkę i z i Sarge'a z tego, z y, chromatyków. Nic nie kupowałem, serio mi padły, padli. Koletka mi padła, y, nie wiem już kiedy, z miesiąc temu, chyba dwa, z miesiąc dwa temu i Sarge mi padł z, w tamtym roku, czyli gdzieś tak sześć siedem miesięcy. Coś takiego. No i widzicie też trochę moją zmianę na koncie. Nie wiem, czemu przedłużam, ale ym, dawno mnie na tym koncie nie było. Jakby niedawno, po prostu nie, nie nagrywałem jak grałem i w parę tam miesięcy. No wbiłem trzynaście tysięcy pięćset, a byłem, jak nagrywałem, ostatnio to byłem tu, na M, na M S C, a teraz jestem aż na trzynaście tysięcy pięćset. No i no. Ładuj się, ładuj się, ładuj się. Ej, nie, dobra, nieważne. Ym. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że, że się wam podobało. I możecie zostawić subika, lajka i na razie.